Realizacja wykonana według projektu Maromare. A tak prezentuje się kolejna nasza realizacja w tym roku. Oczywiście wykonanie nawodnienie całej działki. Ziemia zebrana, dowieziona nowa, założona siatka na krety, wszystko ubite m.in. przez podlewanie dla lepszego wyrównania i uzyskania prostego terenu. Wszystko zwałowane i tak się prezentuje przed wysiewem trawy. Drzewa już rosną, a na boku działki klasycznie krata ażurowa parkingowa. Taras to też nasza realizacja i zadaszenie. Mamy tutaj klejone drewno. Płot oczywiście też ustawiliśmy, zasypaliśmy obrzeża korą, dosadziliśmy trawy ozdobne i całość prezentuje się następująco. Z boku wygląda to bardzo schludnie, zasypany kamyszkiem, a sam tył sami osądźcie. Pięknie, idealnie na wypoczynek. Zapraszamy serdecznie do współpracy i jesteśmy wdzięczni za Wasze subskrypcje. Pozdrawiam serdecznie.